Po tej liryce <laughs> coś z życia. Z dziedziny poradnictwa w sytuacjach trudnych. Jak ustrzec się złodziei, którzy na ulicy wyrywają nam z rąk paczki żywnościowe? No? <laughs> Proszę bardzo! Oto nasz patent! Orkiestra! Voila!
Ona była placówkarką.
On był werkszuc fajny chłop.
I do spółki dostawali masło, jaja, ser dla szop. Ona rano szła za murek,
On przez murek za nią w trop.
Co przyniosła?
Sprzedawali
masło, jaja, ser dla szop. Czasem bili ją po mordzie, stop!
kiedy żandarm krzyknął Wtedy próżno czekał werkszuc
na to masło, ser dla szop. Nie wiedzieli nic o świecie, tylko Ausweis Hallo. I tak żyli jedną myślą, masło, jaja, ser dla szop.
Ślubu nikt nie błogosławił,
ani rabin, ksiądz czy pop. Jedno tylko ich łączyło, masło, jaja, ser dla szop.
Kiedy zaszła pewna zmiana, on powiedział krótko:
Nie ma czasu z tym się bawić, grunt to masło, ser dla szop. Umrą jutro lub pojutrze,
on się zwalił niczym snop.
Ją zastrzeli kiedyś żandarm, za to masło, ser dla szop. Tyle będą mieli z życia, znowu kop.
Grabarz zakryje I przez jeden dzień nie będzie
masła, sera, jaj dla szop.
Brawo! Brawo, brawo, brawo! Brawo, bijcie, brawo! Ale z umiarem, bo mnie rozstrzelacie salwą oklasków. W dodatku przed czasem. Girlsy? Gotowe? Pięknie. Maestro? Włożę cylinder, smoking założę, krawat z rozmachem.
Włożę cylinder, smoking założę, pójdę na wachę. Żandarm zdębieje, żandarm się zlęknie, może się schowa. Może pomyśli, że ktoś zwariował. Włożę cylinder i bez opaski we łbie orkiestra, we łbie fantazja, w sercu ochota, jak na Sylwestra. Włożę cylinder, dojdę do wachy, jak chce, niech strzeli. Włożę cylinder i włożę smoking, żeby widzieli, żeby widzieli, żeby wiedzieli, dranie półgłówki. Że Żyd nie tylko łapciuch w opasce, ruda z placówki. Taka ochota, taka fantazja, tak mi się chciało, patrzcie zdziwieni. Chodzę w smokingu i z muszką białą, niech żandarm strzeli, kiedy zanucę o meine Kinder. Niech się potoczy pod twarde buty lśniący cylinder. Włożę cylinder, włożę cylinder, włożę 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 cylinder. <laughs> Brawo, brawo! Ech, wojna, wojna. Drodzy Państwo, przed wojną to ja miałem tak, a teraz? Teraz to ja mam tak! <laughs> Garsy na scenę! Goło lecz wesoło! To nasza dewiza. Stop! Czy wierzą panie w życie pozawagonowe? Odjazd!
Panie Szwarc, ja się idę z panem kłaniać. Pan to ma szczęście.
Pan się ze mną nie kłania. Jakie szczęście! Ja jestem spóźniony.
Ale zegareczek ocalał i pociąg do Treblinki przed chwilą odjechał.
A tfu, a tfu, a tfu! Nie do zobaczenia się z panem.
Nigdy nic nie wiadomo, panie Szwarc. Nigdy nic nie wiadomo.
Dobra, stop.